Mam sąsiadkę panią Jadzię, która wie wszystko o wszystkich, dosłownie. Jeśli coś się dzieje w bloku, to ona już o tym słyszała, widziała i ma teorię, dlaczego to twoja wina. Ostatnio spotkałam ją pod drzwiami, gdy podlewałam kwiaty. Coś słabo ci rosną, kochana, powiedziała, zerkając na moje doniczki z miną eksperta. Te liście takie smutne. Może za mało światła? Zaproponowałam ostrożnie. Nie, machnęła ręką. To twoja aura. Myślałam, że źle usłyszałam. Moja co? Aura, powtórzyła z powagą. Masz energię, która nie sprzyja naturze. Ja to czuję. Wibracja smutku i chaosu. Zaniemówiłam. Ona tymczasem pochyliła się nad doniczką, zamknęła oczy i zaczęła coś mamrotać. Po chwili spojrzała na mnie i powiedziała: trzeba oczyścić mieszkanie, sól, świeczki i najlepiej krzyżyk na parapecie. Albo postaw męża w inne miejsce, może on ci blokuje przepływ. Nie wiedziałam, czy śmiać się, czy płakać. Ale z grzeczności podziękowałam i wróciłam do siebie. Wieczorem dla żartu opowiedziałam o tym mężowi. Ten z pokerową miną powiedział: no wiesz, ja też zauważyłem, że paprotka źle na mnie reaguje. Następnego dnia pani Jadzia przyniosła mi oczyszczony kamień. Połóż go obok kwiatów, a aura się poprawi. Położyłam i wiesz co? Kwiaty dalej nie urosły, ale za to pani Jadzia codziennie zagląda przez balkon i mówi: już lepiej, czuć pozytywne fluidy. Nie wiem, czy to moje rośliny, czy ona sama się regeneruje, ale jedno jest pewne, w naszym bloku aura nigdy nie jest nudna.